Dawaj na zaświaty na dół.
Dobra, poczekaj, no, trzeba jakoś widać widownię. Pokażemy, jak się nie gra.
No.
Dobra, cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj gramy w Fortnite'a i dzisiaj wam pokażemy, jak się gra rankingi, bo jesteśmy najlepsi. Zostaw suba, łapę w górę.
Tak!
Ja gram chyba z piąty raz dopiero w tym sezonie.
No ja gram, nie wiem, no dużo.
O, ale mi się tnie!
Pompa.
Bo ty mi jakieś ustawienia zepsułeś na komputerze i uciekłeś.
Nic, ale nic ci nie ustawiałem.
Nowy okrąg burzy. Gdzieś się strzelają. A ja nie mam nie mam żadnej broni.
To ja się strzelam z chłopem. Oj!
No już ginie, tak się grało.
Nie ginę! Cicho! Nie umarłem jeszcze.
Janek. Kurde, do góry nie wejdę. No nie wejdę tam.
Jezus, ile ty mnie...
O, wejdę.
Oho. No dawaj tutaj, chodź.
Mam 10 amunicji.
Wow! Gratuluję ci. Wow, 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 wow. Aż tu pompę.
Typy są. Mam pompę.
No, o.
Już mam więcej.
O.
O, biorę. A nie, to gówno jest.
Dawaj, tu gdzieś, o. Uważaj, tu dużo chłopów gdzieś. O, to na górze.
No, gdzie ty jesteś?
Na górze. Chodź na górę.
No kto to ty?
Jezus. Nie da się budować już. Oj!
No gdzie ty jesteś? Oj.
<clears throat>
Już zginąłeś?
Nie, właśnie zabiłem dwóch.
O Boże, no ja będę tak się tam ciekał za tobą?
Rękawicami w chłopa wlazłem.
O Boże.
O, dobra, zabiłem.
Ja nikogo nie zabijam, bo nikogo nie widzę.
Wleciałem na górę i nacisnąłem przycisk.
Gdzie są wszyscy, no?
Ale te rękawice na górze są!
Przecież jestem na górze i tu nikogo nie ma.
Wyżej!
Jeszcze wyżej. Ja nie mogę.
No.
To co nie mówisz?
<clears throat>
No i gdzie oni są? Nikogo nie mogę zabić.
No tam. Już zabiłem wszystkich, tam są gdzieś.
O, jest typek tam gdzieś przede mną.
O.
O, słyszę. Dwóch. Czyli ja mogę zaraz zginąć.
Oho. No ta. Dlatego... Gdzie oni są niby?
No chodź do mnie. Nie wiem, gdzie są.
Na kucaka chodź. Dobra. Tu przed nami są.
O, jest.
Widzę ich. O, disco bomba.
Ale...
Oj, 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 oj. Minus 60.
A ja mam coś takiego, nie wiem, co to jest. Aha.
O nie, disco bomba. To do uciekania, bigo. And bombę. Dobra, leży.
Dobra, leżę.
No trafić go nie mogę. Gonię go zaraz.
Dogonisz go?
Nie widzę przez tą fryzurę!
Czemu mi pompa sama strzela?
No. O, ma mało.
Ej, pompa mi sama strzela.
O, został.
O, już nie strzela sama.
O, w końcu.
Pompa mi sama strzelała. Masz apteczkę.
Nie, mam coś takiego, a to jest szybkie już, tak?
Ta, daje ci szybkość. Nią, nią, nią.
Apteczką sobie zrobię, ale jestem dobry, widzieliście tą akcję? Widzieliście tą akcję? Nie zginąłem.
No, zabiłeś go.
Nie i nie zginąłem.
Wow!
To jest po prostu coś niebywałego.
Oho, typy.
Gdzie?
Nie wiem, gdzieś tu słyszałem. O nie!
Janek, możesz tak nie ciekaw.
O, spoceńce!
No gdzie?
Uciekaj! Gonią. Tam gdzieś z tyłu, bardziej tu gdzieś są. Uciekaj. Frost. Taka wiedźma.
Dobra, chodź, bo ja...
O kurde, pompa fioletowa.
Chodź, chodź, chodź.
No idę. Daj do auta.
Dobra, ty, tu nie było żadnych siupów gdzieś takich w tych zakamarkach?
Nie. Patrz, teraz auto może mieć to szybkie takie ten. Chodź.
Moment, tu są dwie skrzynki.
Patrz, masz Coca-Colę.
No po co mi Coca-Cola?
Chcesz, żeby się uleczyć. Znaczy ja biorę. Coca-Cola. Tu Coca-Cola.
O, jest siupek cały.
Wow.
Nie no. Dobra, wchodzę do twojego auta. No jedź w tym autem.
Poczekaj.
Weź no ze strefy.
Nie ruszaj się.
Możemy tu jechać?
Dobra, odpaliłem nitro na aucie.
No super. No ale tak, żebyśmy dojechali w całym kawałku. No, no to tak się nie jeździ samochodami, Janek. Tak się nie jeździ.
Za szybkie dla mnie.
No, co to jest? Co to jest, panie? Co ty, jak ty jeździsz? Co to jest? No.
Nie.
No. No. Idę stąd.
Poczekaj zaraz. A idź pan.
Nie mogę wyjść z tego, bo mnie gdzieś zawiozły w jakąś szczelinę.
Chodź.
Ja chcę jakieś siupki, bo ja nie mam. Ja mam zero.
No masz.
Gdzie tu pójść za darmo?
Nie tutaj.
No, gdzie tutaj?
To nie tutaj. Znaczy, to było w górach.
No to... Góra? Góra.
No.
Dobra, dawaj, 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 panie, panie, bo jest 46 typa.
Typów? Tu są przed nami.
Ale co, typy czy siupki?
Typy.
Właśnie w nich wjeżdżamy. Hello. Oj. Oj, dwóch. Dostał. Dostał.
No nie wiem, gdzie skoczył to.
No dostał!
No gdzie ona skoczyła, ta świnia? Jezu, jestem ślepy albo za stary na tą grę.
Ile on HP ma, no.
O, siupy.
O, siupy. Uciekają. Oni mają medalion! O nie, uciekaj, oni mają auto! Uciekaj, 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 uciekaj!
Ja się piję najpierw.
Uciekaj! Do auta! Oni nas zabiją, oni mają działko w aucie.
No to co? A nie umiem z niego korzystać.
No w sumie tak. Bra, leży jeden, leży drugi. Korona.
Ale ojciec jest zajebisty.
A myślę, że medalion mają, bo ten jeden się świecił.
No, nie mają. Ja biorę tego szampana. Ej, to jest mój dobry mecz, zauważyłeś?
Okej.
Jak w powietrzu rozwaliłem samochód.
No.
O, te besiak jestem, no. Wow. Mam dwie takie gówniane bronie.
Ej, tam typy są! Przed nami, jadą tu!
Jezu, nie!
Aaaa! Oni umią używać, oni umią!
No, ty nie żyjesz?
No, oni umią używać. Uciekaj, zostaw mnie tu, uciekaj.
Nie, już koniec gry. Dziękujemy, 18 miejsce. He, anonimowe, mnie też.
Mhm.
No i taki to był odcineczek, proszę państwa. Tak to...
Jaka ranga?
Taka, a ranga! My graliśmy rangi! Ja pikole, mamy rangę jakąś. Zapomniałem, że my graliśmy.
O kurde, i
No, kiedy moje ładowanie? No.
brąz 3.
Pobieranie wyników.
Prawie silver 1.
Ja!
372% dostałem.
Ja dostałem 100%.
Aha.
Ja mam srebro 2. 571% dostałem.
Jak ty dostałeś więcej procent ode mnie?
571%. Tak się gra, tak się gra.
Ja dostałem 372.
No a ja 500, tak się gra. Widzimy się w kolejnym odcinku. 571%. Raz zagrać już zobaczcie. Elo.
Elo.